Przed świętami zostali bez pracy. Prawie 50 osób w Siedlcach i niewiele mniej w Mińsku Mazowieckim z dnia na dzień zostało zwolnionych z pracy w firmie Eureka, zajmującej się telemarketingiem. Nie wypłacono im wynagrodzeń ani obiecanych zwrotów kosztów dojazdu do pracy. Pokrzywdzony jest także właściciel lokalu, który firma wynajmowała. O sprawie przeczytacie w artykule Justyny Janusz i kto im teraz zapłaci. KPS Siedlce świetnie radzi sobie w tegorocznych rozgrywkach pierwszej ligi siatkówki mężczyzn. Niewątpliwie duża w tym zasługa trenera siedleckiego zespołu Witolda Chwastyniaka. Ze szkoleniowcem o jego pracy w KPS-ie, ale też na inne tematy porozmawiał Mirosław Buczek. Wywiad znajdziecie na stronie 38. Ciekawą rozmowę przeprowadziła też Bożena Nowotniak. Jej rozmówcą był książę Jan Żyliński, którego ojciec, Andrzej, poprowadził szarżę kawalerii w bitwie pod Kałuszynem z 12 września 1939 roku. Na pamiątkę tego wydarzenia książę ufundował w mieście znany na całą Polskę pomnik Złotego Ułana. Wywiad, który ma bardzo osobisty charakter, przeczytacie na stronie 17. W TS nie zabraknie oczywiście też tematów świątecznych. Justyna Janusz między innymi poradzi, jak przetrwać święta z teściową, a Kamil Waszczuk opisze, jak wygląda Wigilia w szpitalu. Zachęcamy do lektury najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego, które znajdziecie w kioskach bądź w postaci elektronicznej na naszej stronie internetowej.